Tradycyjnie w połowie lipca w Henrykowie Lubańskim odbywają się ogólnopolskie imieniny Henryków.
Jest to impreza, na której jest przede wszystkim ta oddolność mieszkańców. To mieszkańcy wystarali się o to, żeby ta impreza była i dzięki też Radzie Gminy, która dofinansowuje tą imprezę, możemy dzisiaj tutaj świętować nasze henrykowskie święto, nie tylko święto Henryków, ale całego Henrykowa.
To impreza nie jest po raz pierwszy, to już jest impreza ósma, to się kształtowało od takiej malutkiej imprezy, no w tej chwili to się rozrasta. Uważam, że ta 10. to już będzie tutaj w takim stylu wykonana, że naprawdę będą nam wszyscy tego zazdrościć.
Na ogólnopolskie imieniny pod Lubań przyjeżdżają znani Henrykowie z całej Polski.
Był u nas biskup, kardynał Gulbinowicz, był u nas trener Kasperczak, był u nas pan Talar, no także tych Henryków było u nas już mnóstwo, no i będzie, podejrzewam, coraz, coraz, coraz więcej.
Znani Henrycy sadzą u nas drzewko cisowe dla upamiętnienia swojej wizyty tutaj, a zarazem mają odwiedzać Henryków i dbać o tego cisa.
W tym roku gościem honorowym imprezy była Henryka Krzywonos-Stycharska, znana działaczka opozycji w okresie PRL.
Jestem jedną z Henryk, które są bardzo prężne. To imię, myślę, powoduje, że my jesteśmy twarde, że potrafimy cokolwiek robić innego, jak przypuśćmy inne imiona, nie wymienię żadnego, żeby nie obrazić, ale rzeczywiście Henryki są bardziej twarde od Henryków. Jesteśmy takie, mogę powiedzieć, trochę baba chłop, czyli potrafimy robić wiele rzeczy.
Henryki są też bardzo towarzyskie i nie mają problemów z nawiązywaniem nowych kontaktów.
Poznałam tu ludzi, są sympatyczni, otwarci. To jest chyba najważniejsze. Wtedy, kiedy możemy ze sobą rozmawiać, chociaż dzieli nas tyle kilometrów, mamy te same smutki, te same radości i to wszystko nas łączy.
Do tej niewielkiej wsi przyjeżdżają również ci, którzy po prostu chcą poznać Henryków.
Reprezentuję tutaj troszeczkę Henry Morgana, który jeszcze nie zaszczycił, ale jutro na pewno zawinie do portu. Oczekujemy jego. W międzyczasie po prostu zbieramy sobie załogę. A zbieranie załogi polega na tym, że najpierw tychże marynarzy spijamy, a potem oni raniutko budzą się już na pełnym morzu, dochodząc do siebie, stwierdzają, że nie ma wyjścia, skok na burtę nie, za burtę nie wchodzi w rachubę, także zostają z nami.
Podczas dwudniowego świętowania w Henrykowie królowały muzyka, taniec i dobra zabawa.
Panno Felko, klawasz jest, bo masz wolski styl i gest.